Witam. Dzień dobry.
<laughs> Lobby i klient w jednym.
E4 Xist przesyła 9 zł i 60 groszy.
Dzięki za
Ja
Nie
25 zł. Czytam, co
rozumiem, że
donatuj mi Exist.
pisałeś.
agresja to typowy mechanizm obronny przy braku argumentów, ale proszę nie obrażać profesjonalnej analizy gracza z Love Platinum Pigmenta i Challenger jak wszyscy na czacie. Wybaczam?
Nienawidzę was, eksperci od Ligi Legend.
No, waliłeś tekstami, żebym sobie coś zrobił w życiu IRL etalona przez balkon, co to nie jest w porządku.
Przejrzeliście wszystkie moje zagrania. Dzięki Dyszka.
Masz bardzo toksyczne wiadomości, wiesz?
Ja mam low elo? Człowieku, jestem w topce, w topce, w topce jestem.
Ja muszę przemyśleć. Pomimo 25 zł donacji.
Sapuj się z leśnikiem. On się nawet nie próbuje sapnąć z nim.
Cześć, Wiskul. No nie wiem, czy widzę odbanować.
Skryty 2000. Dzięki pięknie.
Siema.
Że swoją grę ostatnią, no widziałem, widziałem. Nie wiem, nie. I co z nią? Co z nią? Można Aniwie? Chcesz Aniwie? Tutaj w to co mają?
No chłop nie pisze zazwyczaj jakichś super toxic wiadomości, ale jak już coś napisze, to kurde, od śmierci, od matki, od najgorszych.
Chcesz tutaj Aniwie, no Kido?
No taki...
Dobra.
Nie jest to jakościowy widz, że tak powiem.
Mogę Aniwią tutaj pierdolić chyba.
Nie wiem, dobra, ja ci dam szansę, Wilk, ale będziesz na takiej szansie na zasadzie, no że krzywo spojrzysz i wracasz na swoje miejsce.
Dwa Sylas.
Możemy tak zrobić. Ja pamiętam wszystkich widzów, których odbanowywuję.
Czekaj, co ja grałem? Tak. Może być tego haste'a nawet.
Farwell, prosiłbym bez takich tekstów do mnie.
Dobra.
Ja cię zawsze bronię na czacie, że przed widzami, żeby nie banować Furasa, a ty mi walisz teksty, żebyś mi coś wylizał.
Nie dodajemy padaczki, nie dodajemy padaczki drugiej.
To no nie życzę sobie czegoś takiego. Nawet jeśli jest to w formie żartu. Ale no mi się nie podoba, jak tak do mnie piszesz.
Ej, dzięki za stówkę!
To no nie pisz tak do mnie.
Noki dodał 100 złotych, Merci.
Dzięki pięknie. Dobra, full focus teraz. Druga gra tego dnia. Podatek dla Bruce'a? Nie. Żadnego podatku nie ma. Na Sylasa jest, na Sylasa jest różnie, ale
Jak mi ktoś czasami napisze, ładnie wyglądasz, albo ktoś sobie zażartuje, spoko, ale jakiś... Ale bym ci wylizał coś tam, albo twarz, to tak dziwne, no jest to dla mnie dziwne.
Turbo Agro chyba zagram. Nie no, Sylas 1v1 zawsze wpada. Ona nie ma żadnej wątpliwości. Ty, Morgana! Czy był Sylas? Ta. Ty może będzie chciał wardować. Ale zacząć z Q, jak zacznę z Q bez creepów, to mi na tym pierwszym levelu. No. Czemu Morgana takie Q rzuciła? Z mamą.
Mam on na Morganie?
No prawdopodobnie, no nie wiem.
Dobra, zajął mi full combo, jak miałem tego, bomb planting, fine.
O kurczę.
Czemu nie do last picka, dżungler nie do mi last picka, bym piknął Malphite'a w tą Queen i byłoby po niej, słownie. <clears throat> Nie użyła E, Insta? Okej. Albo chłop się nie spodziewał tego, albo wiedział, że mogę włożyć. No nie wiem.
O kurwa, te creepy.
Bold move.
Zajmiemy kryształ. Kiedy stream z normalnej gierki? Kolego, to jest normalna gra.
Wieża Gaming? No ta gra będzie wieżą Gaming i pewnie będę miał 0-3 albo coś takiego.
Buty. Znaczy ten. Ale po co to puszujesz? Ja dzielę. O mój Boże. I se cofnął. Widząc Karnera. Dobra, jest. Strollował przynajmniej on. To był najbardziej obvious bait, na którego się Sylas nabrał, nie? Może mi to dużo nie dało na linii, ale dało tego pierwszego fista.
Nie wiem, gdzie jest małpa. Trzymanie się tu teraz naraża mnie w każdej sekundzie na ganka.
Co on robi?
Możesz nam, Remek?
Tak, będę w razie W. Queen w bazie, nie? No to powinien być wardzik postawiony, o właśnie.
Gdzie kolka? Teraz mam Energola.
Nie! O kurwa, oddałem, bo on miał E jeszcze. I ja strollowałem, miałem ja za 15, kurwa! Strollowałem fest. Za późno Ignite'a dałem i bym go po prostu zajebał. Kurwa mać, kurwa, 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 kurwa. Dobra, zabijam go teraz. Ja powinien Swiftence grać pierwsze i by takiej sytuacji w ogóle nie było. Nie no, że mu to wyszło, przecież to jest na takim farcie zrobione. A, ci ty gnoju. Mam cię. Nie no, że ta walka jest close, to jest absurdalne. Absurd. Ale fart, jaki fart, człowieku? Po co się dzieje? Dałem item pod full scaling. No mega, mega skalujące są itemy. A ma za to 40 AP, no nie ma.
Próbuję iść, widzowie, pod damage, early, nie pod tabi, może ją zabiję.
Znowu przerwałem RK jego. Od razu rushujemy.
Nie ma Mirek.
French Baker, o Jezu. Wspomnienia wracają. A nie ma na ten moment gorszych itemów? No nie, no bo się daje, że to jest lekki absurd, że on jest w stanie cokolwiek tutaj kontestować.
Dobra, chciałbym zapytać. <coughs> Potrzebuję jakiegoś coacha z Challengera. Czemu dostaję ganka, kiedy jestem zapuszowany 2-4 na dobę od Wukonga? On nie przyszedł na dive'a. Dostałem ganka w tym samym momencie, jak wjechałem w nią jakoś losowo. A jestem cały czas pod towerem.
Kurwa, lepiej, lepiej mogłem zrobić to teraz.
Bo nie rozumiem tego. Po prostu jestem ciekawy. No, tak jakby, no kurwa nie wiem, siedzę pod wieżą, to po chuj tu małpa przychodzi, no nie przyszli mnie dive'ować.
Dobra, wykorzystamy, wycofamy.
No dobra, nie mam wizji, ale stoję pod towerem cały czas. To no takich ludzi się nie gankuje, no chyba że przyjdziesz kogoś zdive'ować.
P***ne, że Caitlyn może puszować cały czas. Mega dziwne. Czemu małpka nie przyszła 15 razy?
Idziemy Void Graby?
Ta, no ta Nervarena człowieku, on ją wypuścił.
Dawaj Void Graby, szybko teraz. Remek musisz, jebać resztę, chodź tu.
Ale kto wam przeszkodzi?
Potrzebujemy cię. No kurwa, Queen jest lepsza ode mnie, silniejsza.
No to już zestylował, już wyszedł. To już jest free. Next time to wypulujcie, to on nie zrobi czegoś takiego. Ty, gdzie jest? Gdzie jest Sylas? Co on kurwa robił?
Po co ja to robię? Po co? No po prostu nie wiem, stoję pod wieżą i akceptuję swój los. Ale no ja nie chcę się poddać i stać pod wieżą i gadać z czatem.
Nie, nie zdążę słyszeć. Nie! Nie! No. Zabił się Morgana. <laughs> Cecek i Rel, człowieku. No ja pierdzielę. Jebane swiftnessy. Gdzie Queen?
Na górze, a może lecieć właśnie do ciebie. Jest u mnie. No w teorii mógłbym swapnąć z Remkiem, no.
Serio? Niesamowite kurwa to jest. Skarner stunuje? A jakby Skarner ma to samego co Lee Sin. Zanim wejdzie jakikolwiek cecek, to on jeszcze jest... Jak już kliknę na ciebie i jesteś przy nim, to cię kurwa stunuje. Po prostu jest zamrożony jak gościu nie wiem co. Jak ciastko kurwa w zamrażarce. I nic się zrobić nie da.
Ja tepnę na Drake'a.
No to wygrywam 100%. Flash ten, flash ten. Za szybko kurwa, no. Falę masz.
Garner cerkował mnie.
No i Queen wszystkich zabija. My ich nie olinujmy, grajmy z tą Anivią.
Nie uważasz, że ten Varus skryptuje? Trochę? Czy nie? To znaczy... Zaraz powiem, o co chodzi. Mam pytanko, Remek, bo nie wiem, czy Varus nie skryptuje.
No?
PS mi, czy on trafił prosto w ciebie tym niebieskim wardem?
Nie wiem.
Jak nie miał wizji na tobie i dostałeś warda niebieskiego, to trafił perfekcyjnie w ciebie?
Nie wiem. Nie wiem.
Bo jak tak, to ma skrypty na to, bo są na to skrypty. Po prostu walisz w typa tego warda.
Okej.
Czy ja mam jajko, co ja robię?
No, drugie imię. Samuel. Może mi jakiś widz zrobić klipa? Jak ten Varus rzucił tego Blue Trinketa? No Remek ciągnie za uszy, ale to też... Nie, mój jungler jest na mnie zły, że no underperformuje, ale też gram w Queen's Ignite'em. A no nie dał mi last picka, tylko pikowałem w blind pick. A tu by na przykład taki Ornik Malphite oddał. No Orn jest dobry w Queen, bo niweluje jej całkowicie R-kę, moją R-ką, na dodatek moje W kontruje jej E. Remek, pójdę na Sylasa, możesz pójść na tą Queen.
A gdzie jest Atakan? Dobra, to uważaj, bo Atakan jest na dole. Już do was idę. A czemu nie ma Katie na midzie? Co jest?
Siema.
Dobra, ktoś mi da tarczę, nie? Jak to? Dobra, macie go. Powinniśmy mieć Atakana.
No bo dostałem niebieskim wardem chyba w siebie, to no nie wiem, no podejrzany ten Varus. Bo ogólnie są widzowie skrypty takie nieoczywiste, które niedużo dają, ale
No dobra, jebać. Idę, idę, idziemy, idziemy. Dobra, Queen od góry.
ja bym tego nie robił, chociaż wie. Ja mam loa. Ja tak czułem, że tu wpierdalamy grę jak coś. Tylko ja o tym pomyślałem.
Ale my, no że to gramy, no. My powinniśmy w nich wejść.
Siema.
No jak się boimy 5v3 zagrać, no to od razu wyjdźmy z gry komputerowej, nie?
Nie, nie, to nie tak, że się boimy, ale to ewentualnie, no nie
No nie, no boimy się, no bo jakby po chuj to tankujemy, jeszcze ale my tankujemy skilla Atakana, kurwa.
powinniśmy tankować Atakana, on sporo bije.
My skilla Atakana tankujemy, no. To jest Udyr, który HP nie powinien tracić na Atakana. Ja powinien bić skating, skating tylko powinien się bić sobie, wiemy, że jest Queen na plecach i jest dwójka przed nami. No to jakie jest rozumowanie nasze? A my kurwa giniemy od Erki Varusa. Ktoś tankuje Erkę Varusa, no po prostu. To trzeba presję na Varusie zrobić taką, żeby on tego nie mógł użyć. Więc powinniśmy od razu wejść, no. A w nich tak naprawdę. My się kurwa boimy.
Ja ole no.
Nie, widzowie,
O kurwa.
ktoś, kto skryptuje, kurwa, w LoLu, nie napierdala wszystkich speli.
Nie!
Jak ja bym chciał skryptać w LoLu i nie dostać bana, to sobie dałbym, nie wiem, skrypt na niebieskiego warda, że klika w jakiegoś typa obok i tyle, no. A nie, kurde, aimbot, wallhack i wszystko.
A! Widzowie, to nie mam drużyny żadnej. Ale fart.
No mnie nie masz w tej gierce, nie? Varus spalił flesza i Erkę.
Jak ma drużyna ginie? Morganą Caitlyn na cokolwiek. Zaraz mam 16 level. Dobra, ja 16 to jest huge spike. Borek ma tak niski cooldown. Wukong flash.
Karner jest u mnie Sylasem.
No kurwica. Będzie Queen szybko, będzie Queens. On jest bez flasha? Dobra, nice chłopaki.
Kurde, no nadal 2 za 2 trochę.
A czemu jest taki k***a squishy? A, bo on sobie Dead Man's Plate'a kupił. Mega item, by the way.
Siema.
I chuj, nie? Nawet się nie da odflashowałeś tego. Skarn jest tak OP. Come on, please. Let's play with my wall, my R, my Q. Don't come to them. You're not near tanky, user.
Siema Waxo, hejka.
Just stay away.
Prosiak dał 8 złotych, cześć i chwała bohaterom O7.
Dzięki pięknie.
Jesteś ostatnią gibon osobą do proszenia kogoś o unignore. Odbanuję najgorszego fiuta na czacie, potem on poprosi, żebym innego odbanował i tamten innego i znowu będzie k***a, koło się zapętli.
Mornek.
Nie odbanuję nikogo.
<laughs> No way, no way, dude. No way, dude.
Siema.
Randoms. A o tym poziomie się to czytać nie da. Serio. To jest jakbym normalka czytał. Na kim się da? No nie wiem, no. Nie, czasem na czacie są fajne rzeczy. Ja pierdolę, jest wizja niestety. O, tu też jest wizja, no to dobrze, że ten czerwony poszedł. Kurwa, gdyby Udyr był lepszy, to może free. Może na trzech itemach on będzie tanki.
Pierdolę.
O kurwa. I chuj, jeszcze sobie wyskoczył. O, tak close. Ginie. Dobra, ej, utrzymaliśmy się. A Bruce może dogoni. Robisz to, Bruce. Nie ufasz sobie? Z W?
Nie wiem.
No masz czasu, jak ona klika to tego spela.
Nie wiem, stary, no ja nie mam itemów.
Dwa flasze poszły na mnie też przy okazji. Dobra. Jest Void Staff, tak upragniony. Katie ma 4 przedmioty, jest git. Jest jajo. Może stankować. Varus. O kurwa, jak ja muszę cofnąć po hapeki. Wyjdę w miarę szybko. To powinno być dobre.
What change will this bring?
Queen nam puszuje, a my dostajemy stampa. Daj mi wizję, żeby...
Corruption before.
No dawaj, no, nawet Skarnera rzucaj. No. Ej! Przermu skok. Aj, blisko, bo fest, imo. Podbiegam. Chuj, próbujemy do końca. Jebać Disa. Ona za szybka, niestety. Naokoło, naokoło trzeba.
In every circle.
Dobra, podświetlimy. Nie ma jak ich złapać, to chuja. Ej. Nie, no nie ma szans żadnych. Nic się nie da. Skarner bardzo dużo ceceków. O kurczę, dużo. No solo kolejkowy zestaw wygrał, nie? <laughs>
Nie wiem, dlaczego nie dostałem tego. Nie wiem, czemu się ze mną nie swapnął dżungler. Wiadomo, to jest jakaś tam wymowa, ale no bardzo łatwo skontrolować Queen.
Idę
Malphite, kurwa, nie wiem, Ornn, Urgot, kurwa, no jest tyle czempionów. Nawet Jace pod tanka byłby git.